Witam Was, jestem Olo T i zapraszam na odcinek serii, chyba to nazwałem Gadanie od rzeczy. Chyba teraz to będzie główna seria na moim kanale. Pytań nie było, bo <laughs> mało kto chyba ogląda moje filmy, dlatego... Co? No dobra, nieważne. I tak, dzisiejsza sprawa, o której postanowiłem pogadać, to będzie... Czekajcie, co to będzie? Heroes siedem. No, kolejna gra Ubisofta. Szczerze mówiąc, martwiłem się, że już nie będzie dalszych odsłon gry. Mam nadzieję, że Heroes siedem, tak już porówn- nie chcę porównywać do Heroes trzy, bo tego się nie da dać z powrotem. Ale do Heroes pięć, Heroes pięć może. Jakby ktoś nie wiedział, to jest Heroes of Might and Magic. I czy wrócę do gameplay? Wrócę. Tak, tylko na razie nowy program, na razie nagrywam Bandicamem, jak możecie zobaczyć na górze, ktoś do mnie napisał na Skype'ie. Ym, to zaraz odbiorę. Ale tak. Ym, ten odcinek taki krótszy. Ale tak, dobrze. Więc mają być pięć frak-, znaczy ma, jest pięć wybranych, ma być siedem. Ja głosowałem na Sylwan. Nie wiem, drugie głosowanie zamierzam głosować na Loch, szczerze. Nie, tak. Chyba na Loch albo na Inferno. W sumie w tym głosowaniu to mam wywalone. Sylwan tak dla taty wziąłem, bo ja sobie lubię z nim pograć Heroesy. Właśnie. I kurczę, no nie przygotowuję się tematu, tylko tak na nagraniu się wymyśla. Dobrze. Piszcie mi w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona frakcja. Moja to jest Necropolis. Która jest wasza ulubiona część Heroesów? Moja trójka. I z iloma kolegami najwięcej naraz graliście? Ja grałem z trzema, czy, znaczy z trzema osobami, no. Z tatą kiedyś, z bratem i z wujkiem. Więc okej. Czyli tak, wasza ulubiona frakcja, no i na koniec jakaś pioseneczka może, tak, albo jakiś żart. Dobra, dzisiaj będzie suchar. Przy, przychodzi koleś do lekarza i pyta się: stary, nie mogę się zalogować na Facebooka. A on: do mnie to nie takie rzeczy, do mnie to takie rzeczy to do infoktora. Pu, pu, cz. Co?
Co ja robię? Co ja robię? No dobra, <laughs> ale wracając, więc gadam od rzeczy, to już jest koniec. Taki króciutki odcinek, więc ja się z wami żegnam do następnych odcinków i cześć. Niedługo kampania z H pięć na moim kanaliku. Dobrze, a więc cześć, cześć, cześć. I uwaga, jeszcze <laughs> nagram zaraz Diss Challenge. No i dajemy. Pa!